Cześć, witajcie, ja jestem Bartek, a to jest kanał Rowerowe Wyprawy. Kanał poświęcony szeroko rozumianej turystyce rowerowej, także jeżeli rowery, wycieczki, wyprawy, to wszystko jest Ci bliskie, a niekoniecznie się ścigasz, to koniecznie zostań, zostaw subskrypcję i bądź na bieżąco. Dzisiaj pogadamy sobie o multitoolach. Zapraszam. Słuchajcie, branża rowerowa jaka jest, każdy w tym sezonie widzi. Rowerów na sklepach jest jak na lekarstwo. Wyprawówek to już właściwie w ogóle praktycznie nigdzie nie dostaniemy takich dedykowanych wyprawówek. No więc co? No więc jeżeli chcemy się wybrać gdzieś na jakąś wycieczkę, no to musimy polegać na tym sprzęcie, na który mamy. A ponieważ okresy oczekiwania na serwis rowerów również są jakieś kosmiczne, bo w naszym przypadku na przykład mamy tak dużo pracy, że zapisujemy już teraz, a mamy końcówkę czerwca na początek września, więc 2 miesiące do przodu trzeba się umawiać na serwis. W związku z tym, jeżeli chcemy się wybrać w tym sezonie letnim na jakieś wycieczki, no nieodzownym elementem naszego ekwipunku będzie dobry multitool, dobre narzędzie, którym będziemy mogli dokonać drobnych napraw czy regulacji po prostu sami. No niestety, taki mamy sezon, że jesteśmy w większości zdani na siebie. I gdybyście zapytali mnie, jakiego typu narzędzia są najlepsze, najtrwalsze i w zasadzie, które są takie no, najlepsze pod każdym względem, no to ja bez wahania pokazałbym Wam to, <laughs> czyli zestaw narzędzi od NeoToolsa. My akurat takich używamy na serwisie. Są świetne, absolutnie nie do zdarcia, bardzo fajnie wymyślone, tak? Podzielone kolorami, każdy rozmiar, więc łatwo je znaleźć. O bardzo dobrej jakości, naprawdę tutaj jakość to jest petarda. No ale umówmy się, kto chciałby wozić taki zestaw, tak? Który jest duży i w porównaniu z multitoolem, no to po prostu jest niebo a ziemia. Więc no nie, no czegoś takiego przecież nie będziemy wozić, tak? Więc pomyślałem, że zrobię Wam taki materiał odnośnie narzędzi, z którymi ja miałem styczność, takich właśnie multi. Na co ja bym zwrócił uwagę dzisiaj kupując takie narzędzia i na co chciałbym, żebyście Wy byli też wyczuleni szukając takich narzędzi. No i oczywiście zasadnicze pytanie, ile takie coś powinno kosztować, żeby było dobre? I tutaj odpowiedź jest również niejednoznaczna. Zaczniemy od początku, od pierwszego takiego multitoola, który kupiłem sobie lat temu, nie pamiętam, z 5-6. Zwykły, prosty, mały narzędziownik, bardzo malutki, bardzo kompaktowy, nie za wysoki, posiadający podstawowe funkcje, czyli wszelkie imbusy 5, 4, 3, 2,5 i 2, jak również 6 z drugiej strony oraz po jednym bicie krzyżaczka i płaskiego śrubokręta. I to jest wszystko, tutaj nic więcej nie ma.
Proste narzędzie, ale bardzo, bardzo wdzięczne. Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczony po dziś dzień jakością tego urządzenia. Owszem, jak widać tutaj wdała się korozja gdzieniegdzie, tak? Jak gdyby nie jest to najwyższy model, jeżeli chodzi o materiał, ale muszę przyznać, że bity i końcówki bardzo dobrze się trzymają. Wykorzystywałem je też, słuchajcie, do składania rowerów na ekspozycję w jednym sklepie, w którym pracowałem kiedyś, bo tamtejsze narzędzia ciągle gdzieś były w obiegu, więc stwierdziłem, że po prostu będzie szybciej, jak będę używał swoich, zawsze mam je pod ręką, więc tymże oto maleństwem złożyłem Wam, drodzy widzowie, około mnóstwo rowerów. Nie chciałem powiedzieć brzydko, że w cholerę, ale no w cholerę rowerów po prostu tym złożyłem. I naprawdę trzyma się bardzo fajnie, ale ma podstawowe funkcje, czyli powiedzmy do takich naprawdę podstawowych rzeczy, bo co możemy zrobić takim narzędziem? No możemy na przykład dokręcić stery, jeżeli mamy ahead, dokręcić stery, jeżeli mamy nie ahead, bo mamy również szóstkę, czyli jeżeli potrzebujemy do transportu przekręcić kierownicę, spokojnie takim narzędziem to zrobimy. Jeżeli potrzebujemy podregulować sobie hamulce typu V, proszę bardzo, mamy tutaj krzyżaczka. Jeżeli mamy inny rodzaj hamulców V, tak jak na przykład ja mam w jednym ze swoich rowerów, gdzie mam imbusa, to również proszę bardzo, trójeczka imbus jest, tak? Jeżeli mówimy o zaciskach hydraulicznych, to również możemy tutaj je sobie podregulować. Więc tak na dobrą sprawę większość takich drobnych regulacji, czy powiedzmy mini napraw, możecie takim narzędziem spokojnie wykonać. No ale przecież nie wielkość, znaczy nie ilość, a wielkość narzędzia się liczy. No to potem kupiłem coś takiego. Gdzieś dostałem to z jakąś torbą, którą sobie chciałem kupić w Lidlu, bo akurat była, chciałem zobaczyć, jak będzie wyglądać. To urządzenie jest rozkładane, wygląda tak. Jest okropne, jest straszne po prostu. Tutaj naprawdę, mimo tego, że mamy bardzo przydatną być może jeszcze dla co po niektórych rzeczy, czyli oczkowe klucze, coraz rzadziej spotykane, ale na przykład czasami zdarzają się osoby, które mają koła wkręcane, skręcane na śrubę 15, no i wtedy jak nie masz takiego klucza, no to nie zmienisz dętki nawet. Ale mamy podstawowe imbusy. Mam nadzieję, że to widać. Czwórka, trójka, 2,5 i 2. Tutaj mamy piąteczkę, to już tego nie będę otwierał. Piątkę, szóstkę, płaski, krzyżak i tutaj dodatkowo ósemkę taką oczkową wewnętrzną. Zdaje się ósemka chyba jest. O Jezus, nawet nie wiem, do czego tutaj może to być stosowane, bo przerzutki starego typu linki są chyba na dziewiątkę. No nieważne, w każdym razie mamy tutaj kilka takich narzędzi. Ja przyznam się szczerze, nigdy tego nie użyłem, po prostu tak jak to dostałem, tak to odłożyłem do półki. Niekoniecznie większe znaczy lepsze, bo jakość tutaj jest naprawdę przeciętna. Dodatkowo te bity są wykonane z takiego materiału, że no on nie będzie jakiś tam super dobry, nie? Także tego typu narzędzia raczej bym sobie odpuścił.
No i kontynuując moją przygodę z narzędziami typu MULTITOOL, natrafiłem w którymś momencie na wszystko mający MULTITOOL od Shimano, marka Pro, to jest marka Shimano, jakby ktoś nie wiedział, stąd niebieski i biały kolor na ich opakowaniach. Tutaj mamy już właściwie wszystko, co jest potrzebne do takiego serwisu i napraw współczesnych rowerów, bo poza oczywiście imbusami, krzyżakami, czyli tymi podstawowymi rzeczami, mamy na przykład takie coś jak narzędzie do rozpierania tłoczków w zaciskach hamulcowych. Mamy takie narzędzie jak wykręcanie zaworków Presta przy bezdętce, jeżeli chcemy dolać mleka. Mamy takie narzędzie jak klucze Torx różnej wielkości do dokręcania na przykład tarcz hamulcowych na 6 śrub, bo one zwykle są właśnie na Torxach. Mamy narzędzie do prostowania tarczy hamulcowej i klucze do szprych. No i mamy coś, co moim zdaniem jest najfajniejszą funkcją, najfajniejszym dodatkiem, czyli skuwacz, chodź tutaj, skuwacz do łańcucha. Mamy takie narzędzie, możemy sobie je wykręcić. No chodź tu. Wkładamy łańcuch, zaczynamy wkręcać, ogniwko sobie rozpinamy i możemy sobie naprawić taką awarię, jeżeli na przykład zerwie nam się łańcuch bądź urwiemy przerzutkę, co niejednokrotnie mi się już zdarzyło. Ja wiem, że być może dla większości z Was to jest taka trochę nadgorliwość, że a panie, kiedy ja tam nigdy nie zerwałem łańcucha, to po co mi takie narzędzie? No ja osobiście też nigdy nie zerwałem łańcucha, ale wiele razy już zdarzyło mi się, że ktoś zerwał. Bo weźcie pod uwagę jedną rzecz, że o ile my jak gdyby jako, mówiąc my, mam na myśli osoby, które jako tako się pasjonują rowerami, jeżdżą na rowerach i dbają o nie, czyli powiedzmy poprawnie zmieniają biegi i dbają o stopień wyciągnięcia łańcucha i po prostu go wymieniają w odpowiednim momencie, o tyle bardzo wiele osób tego nie robi. W związku z czym te napędy no, często po prostu strzelają na jakichś podjazdach, bo są na przykład zmieniane biegi nie wtedy, kiedy powinny być, albo na przykład ktoś gdzieś opiera ten rower i wygnie się hak przerzutki, gdzieś coś się wkręci. Już naprawdę parę razy mi się zdarzyło, że ktoś po prostu urwał przerzutkę. I to w rowerze turystycznym, więc nie na jakichś tam hardkorowych zjazdach. Więc absolutnie takie wszystko mające narzędzie moim zdaniem jest idealną propozycją dla wszystkich, którzy chcą, mówiąc kolokwialnie, kupić sobie święty spokój. Czyli mając takie narzędzie, cokolwiek ci się nie stanie, może nie cokolwiek, bo jak tam urwiesz 10 szprych, to pewnie tego nie naprawisz, ale większość jakichś drobnych awarii czy jakichś regulacji można tego typu narzędziem spokojnie dokonać. Ale ja kupiłem jeszcze jedno narzędzie.
Mianowicie tym razem padło na markę Unior, ponieważ Uniorów również używamy ich specjalistycznych narzędzi na warsztacie i jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni. Przynajmniej ja, nie wiem jak reszta chłopaków, ale myślę, że też. To jest narzędzie, które również posiada wszystkie funkcje, których możemy potrzebować, czyli klucze imbusowe, klucze torksy, płaskie, krzyżaki, klucz do szprych, duży imbus, ósemka, szóstka, jak również posiada bardzo porządny właśnie ten element, czyli skuwacz i rozkuwacz jednocześnie do łańcucha. Uwaga, z narzędziem do wykręcania zaworów Presta. Proszę bardzo, transformujemy sobie to już w bardzo poręczne, serwisowe, naprawdę wysokiej klasy narzędzie do rozkuwania łańcuchów. Także moi drodzy, to moim zdaniem jest najważniejszy element każdego tego typu urządzenia. No więc zapytacie mnie, dlaczego zmieniłem Szymanowskiego, skoro one w zasadzie mają te same funkcje. Już Wam pokazuję dlaczego. I tutaj też właśnie chciałem Was przed tym, może nie przestrzec, ale nie wiem, uświadomić, zwrócić uwagę. Zobaczcie na jedną rzecz. Załóżmy imbus 5, czyli na przykład klucz, którym regulujemy sobie, którym są dokręcane zaciski hamulców. No i zdarza się czasem, że na przykład przy zmianie koła, czy przy zdjęciu koła i założeniu, zwłaszcza jeżeli mamy szybko zamykacze, nie mamy sztywnych osi, no często gdzieś tam to koło nie ustawia się już tak, jak powinno i na przykład dzwoni nam tarcza, w związku z czym trzeba taki zacisk poluzować, zacisnąć klamkę hamulcową, dokręcić, żeby to się ładnie wycentrowało, ułożyło. Zobaczcie, jak krótki jest ten pin tutaj. On jest wielkości czyste paznokcie, czyste paznokcie. Można pokazać. On jest wielkości tak naprawdę no, fragmentu po prostu palca, tak? W przypadku Uniora, jeżeli sobie wyłożę tak mniej więcej tak samo, około, zobaczcie, o ile bardziej jest ten Unior dłuższy. W moim rowerze miałem taki problem, że tylnego zacisku nie byłem w stanie dokręcić tym narzędziem. Po prostu to było za krótkie. Taka długość już mi w zupełności wystarczała. Mieściłem się z całym narzędziem i mogłem sobie spokojnie je dokręcić. Natomiast tutaj był problem. Więc to, na co chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, to odpowiednia długość również tych bitów, tych pinów całych. Bo nie ma chyba nic gorszego niż kupić narzędzie, które ma wszystko. Z jednej strony jest fajne, kompaktowe, z drugiej strony jest po prostu taki babol, że ono jest za krótkie. Owszem, w zależności od konstrukcji ramy, Ja z tego narzędzia, żeby było jasne, ja jestem, czy byłem bardzo zadowolony, tak? Z wyjątkiem zacisków hamulca, bo naprawdę uważam, że jest bardzo dobrze wykonane, bardzo solidnie. I posiadam naprawdę multum funkcji, tu nie wiem, czy Wam mówiłem, ale jest jeszcze dodatkowo adapter na naboje CO2, więc też fajna rzecz. No, także moi drodzy, podsumowując ten temat, jaki powinien być idealny multitool, powinien posiadać wszystkie imbusy, na pewno, czyli powiedzmy, no prawie wszystkie poza dziesiątką. Powinien posiadać oczywiście krzyżaka i płaski. Absolutnie moim zdaniem niezbędne jest to, żeby posiadał skuwacz do łańcucha. Uwierzcie mi, będziecie kiedyś mi za to dziękować. No i oczywiście do tego, jeżeli chodzi o współczesne rowery, bardzo fajnie jest jak jest Torx 25, ponieważ na to są montowane tarcze hamulcowe na 6 śrub. O ile centerlocka nie rozbierzecie zwykłym multitoolem, trzeba mieć specjalne narzędzie. O tyle taką tarczę, jeżeli się Wam poluzuje, już sobie z tym poradzicie. No i oczywiście klucz do szprych. W razie gdyby się okazało, że gdzieś coś Wam się tutaj, prawdaż, stało, to takim fajnym, długim bitem spokojnie sobie taką szprychę dokręcicie. Przynajmniej na tyle, żeby dojechać gdzieś do warsztatu oczywiście, tak? Bo to nie mówimy o jakiejś naprawie roweru, tylko o takim podratowaniu sytuacji. Także moi drodzy, podsumowując, jaki powinien być idealny multitool, powinien mieć możliwie dużo funkcji, z których będziecie korzystać. Czyli jeżeli macie starego typu rower, gdzie macie koła na nakręcaną śrubę 15, no to tego typu narzędzie będzie idealne, tak? Mamy tutaj 15. Jeżeli macie współczesny rower, gdzie potrzebujecie mieć klucz do tarcz, chcecie mieć dobry skuwacz, chcecie mieć na przykład narzędzie do wykręcenia wentylu typu Presta, żeby sobie dolać mleka, no to tego typu narzędzia będą również dla Was. Ile powinny kosztować takie narzędzia? O ile z tego co pamiętam, zestaw Neo kosztuje chyba 80 zł albo 90 zł i uważam, że do domowego warsztatu to jest po prostu, to powinno dodawać do rowerów, bo tym naprawdę zrobicie wszystko i będziecie mieli go na lata. O tyle cenowo 20, 30 zł, 30 zł, o ile dobrze pamiętam 140 zł, 150 zł, coś koło tego. No i najdroższy 180 zł. Więc nie są to, powiedzmy, może najtańsze rzeczy, natomiast one się będą odwdzięczały bezawaryjną pracą i taką jakością, trwałością przez długi, długi, długi czas. Ja tego kupiłem w tym sezonie, co prawda dopiero, więc na ten sezon wycieczkowy będzie jak znalazł. Pierwsze wycieczki już za mną, więc No więc <laughs> będę go katował po prostu, tak? Jak się coś będzie działo, no to będziemy go męczyć, zobaczymy, ile wytrzyma. Może na koniec sezonu zrobię taki kolejny materiał po iluś tam tysiącach przejechanych kilometrów, po milionach odkręconych śrub, jak będzie się trzymał. Zobaczymy. Póki co mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was przydatny. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie narzędzi, zapraszam, piszcie, pytajcie. Sorry, że się tak znowu długo nie odzywałem, ale wiecie, no, sezon rowerowy w pełni, pracy na warsztacie dużo, więc nie ma kiedy po prostu, no nie ma kiedy. Wiem, że powinienem to robić częściej, no ale jest jak jest, no. Może będę miał coś więcej z wycieczek dla Was jakiegoś ciekawego, żebyście sobie zobaczyli. Zobaczymy. No. <clears throat> Także tyle z mojej strony na dzisiaj. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć!